Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Ja jestem Weronika i dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem z The Sims Średniowiecze. I zanim przejdziemy do odcinka, bardzo chciałabym Was zaprosić na mojego TikToka, na którym pojawiają się treści, które nie pojawiają się tutaj na YouTubie. W shortsach na YouTubie też tego nie wstawiam, jest to tylko na TikToku, dlatego zachęcam Was do zajrzenia. Pewnie gdzieś tutaj zostawię odnośnik i na pewno też będzie TikTok w opisie. Ale już przechodząc do samej rozgrywki, dzisiaj sobie stworzymy nową postać, a mianowicie tutaj w klasztorze piotreańskim. Dlatego ja klikam umeblowane i mega wygląda to teraz obok siebie, jeszcze tylko tego pawilonu nam tutaj brakuje. No i oczywiście zabieram się za tworzenie tutaj nowej postaci. Ja zaraz do Was wracam z nową postacią, z nowym kapłanem lub kapłanką, zaznaczam. Dobra, i witam się z Wami ponownie. Już mamy stworzoną naszą kapłankę. Tak, właśnie stwierdziłam, że skoro u Jakubinów jest facet, no to tutaj musi być jakaś babka, jakby wiecie, równouprawnienie, nie? Kapłan to nie zawsze musi być facet. Także stworzyłam tutaj naszą Aurelię. Imię bardziej takie kojarzy mi się raczej z dobrymi osobami, nie wiem jak to powiedzieć, no bo jednak tamten Jakubin, no to on jest takim złym człowiekiem, nie? Wiecie, że on tylko dla kasy, że jest taki gorliwy w tej swojej wiarze, taka najgorsza wersja kapłana, a ona za to jest taką osobą, która chce pomagać, która po to jakby wierzy w tego wszechwidzącego, wierzy jakby w to dobro i tak dalej, że ona chce zbawić świat, ona chce zmienić, dlatego ona będzie szukała takich wierzących, którzy też są dobrzy, którzy jakby nie robią tego dla jakichś korzyści majątkowych i nie zasłaniają się swoją wiarą, że na przykład ja zrobiłem komuś krzywdę, bo mi tak wszechwidzący kazał, jakby nie, kompletnie to tak tutaj nie wygląda. No i tak Aurelia, trochę z aureolą, trochę od aniołka, tak jakoś poszłam z skojarzeniami. A miłostka, dlatego że rubin, bo sobie sprawdzałam też znaczenie, jest właśnie kojarzony z miłością, no więc stwierdziłam sobie, że w sumie to pasuje, bo miło jakby do tego, że jest miła, ale miłostka w sensie, że też od miłości, że tym się kieruje, tym byciem miłym i jakby niesieniem miłości i dobroci. O tak sobie to wszystko zaplanowałam, nie wiem, czy to ma do końca sens, ale tak to u mnie wygląda. I jakby ja sobie zatwierdzam, że tak to może być. I jest ona oczywiście dobra, właśnie jest zawsze gotowa pomóc, do tego jest taka uczona, czyli ona jest też mądra, czyli jakby te swoje jakby rzeczy nie bierze znikąd, tylko ona ma wszystko jakby tutaj uszeregowane, ma wszystko uporządkowane w swojej głowie, tak chciałam powiedzieć. I ona wie, o czym mówi. I niesie to słowo wszechwidzącego po prostu Potwierdzone faktami i jakby naprawdę potrafi swojego rozmówcę nieźle zagiąć, dlatego myślę, że będzie idealną konkurencją dla naszego kapłana jakubińskiego. No ale niestety nasza kochana Aurelia jest bezsenna, ponieważ ona jest osobą dużo myślącą o pewnych rzeczach, czyli że ciągle jej myśli są czymś jakby właśnie zaprzątywane, więc w nocy niestety nie jest w stanie spać. No i tak sobie wymyśliłam jej postać. Nie wiem, czy troszeczkę jej nie pociemnić jeszcze skóry. Myślę, że to też by spoko wyglądało, bo u mnie coś średnio z osobami o ciemniejszym odcieniu, ale kurczę, teraz już nie wiem, czy tak lepiej, czy tak lepiej. Myślę, że zostawię sobie ten troszkę jaśniejszy. O, żeby się tak nie zlewała, no bo jednak jest też w ciemnych barwach, ma ciemne włosy, ciemną opaskę na włosy. Także zatwierdzam ją taką, jaką stworzyłam od samego początku. Dobra, i zaraz sobie poszukamy jakiegoś fajnego zadanka, tylko ja oczywiście sprawdzę. Mamy neutralnie dobrobyt i kulturę. W ogóle już wszystkie te rzeczy mamy na maksa, więc zadanka to można robić już jakby jakiekolwiek i nieważne co już postawię, jakby tego rozszerzyć bardziej nie mogę. Teraz już wystarczy iść tylko w zadania. Dobra, i znalazłam dość fajne zadanie. Na początku się bałam, że właśnie naszą tutaj Piotreankę przedstawimy w złym świetle, ale jednak jak poczytałam dalej i się w to zagłębiłam, to wyszło całkiem fajnie. Także konfrontacja z konstelacją. Monarcha coraz bardziej obsesyjnie myślała o gwiazdach. Krążyły opowieści o gwiazdach decydujących o losach królów i wielu wierzyło, że mogą nawet zapewnić nieśmiertelność. Czy wśród gwiazd było miejsce dla władcy Królestwa Rubinowa Dolina? I szczerze, pasuje mi to do niej pod tym względem, że ona jest taka łatwowierna, ta nasza monarchini, i taka no czasem głupiutka i naiwna. Wiecie, o co chodzi, że raz sobie gdzieś coś tam przeczytała i ona już w to uwierzyła, nawet jeżeli to jest totalna głupota. I to nie będzie coś, że ona tutaj jest zła, czy jakby w tym obszarze się nie poruszamy. Bardziej na zasadzie, że ona jest naiwna. I można to zadanie wykonać na dwa sposoby i my wykonamy podejście wybór pycha. I tutaj wymagania drużyny, no to oczywiście kapłan piotreański, czyli nasza nowo stworzona Aurelia. Oczywiście nie wszyscy zgadzali się z tymi wierzeniami. Piotreanie wierzyli, że nieśmiertelność należała jedynie do wszechwidzącego. Ktoś mógł delikatnie przekonać monarchę, by porzucił tak próżne pragnienia. No i to właśnie sobie zrobimy i dostaniemy właśnie do dobrobytu i do wiedzy. Także kultura troszkę tam będzie niżej, ale przynajmniej się dobrobyt nam podniesie. Można to też było zrobić bardem. I tu by było fajnie, no bo i kultura, i jakby dobrobyt by się podniosło, ale jakby nie będziemy tego robić bardem, tylko naszą Aurelką, więc jakby nawet nie czytam tamtego opisu, tylko przejdźmy sobie tutaj. Nic nie trwa wiecznie i mam nadzieję, że to będzie raczej tak, że w końcu ta nasza kapłanka, ta nowa właśnie, piotreańska, namówi naszą monarchinię jakby też na to, żeby przeszła na tą lepszą wiarę. No może lepszą to jest złe słowo, ale na tą bardziej dobrą wiarę, żeby w końcu odcięła się od tamtego kapłana też i jakby zaufała jej. O, i ona się nazywa siostra Aurelia. Jakie to urocze. Dobra, ja klikam. Okej, i na początku obejrzyjmy sobie budynek. Tutaj mamy taką salę nabożeństw. Wygląda w sumie trochę ubogo w porównaniu do tamtego klasztoru, ale jakoś tak bardziej swojsko. Tutaj mamy jakiś taki przedsionek, wejście i tutaj mamy jej taki skromny pokoik. W sumie, czy skromny to nie wiem, no ale przynajmniej ma takie rzeczy, które naprawdę potrzebuje, a nie, że jakieś tam powymyślane rzeczy. I to się prezentuje w taki sposób. Tutaj już chyba nic nie ma, to jest tylko tak dostawiony taki boczek. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Dobra, i ja sobie puszczę czas. Zobaczymy, czy się tu tak, głód się jej podniósł, energia trochę spadła, ale to nic. Monarchini ostatnio zachowuje się dość dziwnie, spotyka się osobiście z dziesiątkami obywateli i każdego dnia wysyła coraz więcej gołębi z królewskimi wiadomościami uwiązanymi do nóżek. Siostra Aurelia właśnie otrzymała wiadomość od jednego z tych gołębi. Jej spotkanie z królową wyznaczono na późne popołudnie. Zdaje się, że jej dostojność przyjdzie do kościoła, aby się ze mną spotkać, zauważyła. I mamy tutaj, żeby poczekać do 16, czyli naprawdę kupę czasu jeszcze tutaj, więc będzie można porobić kilka innych fajnych rzeczy, zanim się główne zadanie zacznie. I ona zna zakonnika Eustachego i akolitkę Grażynkę. W wyposażeniu nic nie ma, jest na pierwszym poziomie, wiadomo. I słuchajcie, skoro jest 23, to ja myślę, że my ją położymy po prostu spać i zaczniemy od rana jakby grać, bo o 9 te zadania tutaj się robią, bo zanim będzie ta 16, też bez sensu nią teraz coś robić, skoro jest noc, więc ja ją po prostu położę i zobaczymy się rano. Dobra, Aurelia właśnie wstała. Myślę, że nią pościelimy też łóżko, bo ona będzie o to dba i powoli robi się głodna, więc ja ją wyślę do wioski, bo też wpadłam na taki pomysł w sumie, że ona mogłaby być wege faktycznie, żeby no jakby być za zasadą, że ona nie jest zwierząt, że no przecież to stworzenie też jest, też ma uczucia i tak dalej, więc myślę, że kupimy jej po prostu jakieś grzybki, jakąś kaszę będzie jadła i tak dalej, więc niech sobie to kupi, niech też zbierze parę roślinek, no bo to też się jej przyda, także ona jest też związana taka z naturą po prostu i nie będzie jadła zwierząt. Dobra, i z jedzonka myślę, że możemy jej kupić na przykład, aha, ryb też nie będzie jadła jakby co. Właśnie grzybki, zupę cebulową, rzepę. Co tu jeszcze? Zupa ziemniaczana chyba istnieje coś takiego tutaj? Może jeszcze coś? Nie, myślę, że starczy i to na razie ona też nie będzie jakoś tam często jadło. Wiadomo, że z 2 razy na dzień to się tak zdarza. Okej, tu jest jakieś zadanko. Wśród miejskiego zgiełku siostra Aurelia usłyszała nagle odgłosy jakiegoś zamieszania przed sobą. Ruszając naprzód, by to sprawdzić, Aurelia ujrzała wstrząsający widok. Parę zbirów grożących bezbronnej matce z maleńkim dzieckiem. Zabójcy próbowali wyrwać sakwę z rąk kobiety. Dobra, i mamy pomóż matce, pomóż zbirom. No na pewno ona pomoże matce. Siostra Aurelia rzuciła się do walki z okrzykiem stać złodzieje! Na szczęście zabójcy nawet nie zauważyli, jak nadbiegła, więc dobrze wymierzony cios powalił ich obu w jednej chwili. No nieźle, Aurelia.
Wdzięczna matka wybłąkała podziękowania drżącym głosem i uciekła ze swoim dzieckiem w głąb miasta. I otrzymaliśmy 100 punktów doświadczenia i bonus zwycięska. Czyli humorek się jej poprawił, więc ja myślę, że jak ona będzie miała właśnie taki dobry humorek, to możemy tych ludzi przekonywać też do nawrócenia się na jej wiarę. Dobra, i zrobiły się zadanka. Musi udziel komuś łaski wszechwidzącego i wygłoś proste kazanie. Dobra, to my sobie tutaj teraz zjemy, potem wygłosimy to zadanko, zadanko, kazanko. <laughs> Dobra, jest najedzona. Godzinę kazań, jest godzina 10. Dopiero o 13 potem można, więc ustawimy sobie na 13. A tą łaskę wszechwidzącego to jak ja mogę właśnie? Łaska wszechwidzącego, dobra. Także idziemy do randomowych typów. O, udało się. Jakie proste do wykonania. Dobra, to ja myślę, że my możemy ją spróbować nawrócić na wiarę piotreańską. Jak ty się w ogóle nazywasz? Basilea Frant. Okej, nie spodziewałam się takiego czegoś. Super, czyli nawróciliśmy kogoś. Kogo jeszcze tu można nawrócić? Dobrodziej Edgar, może spróbujemy. Ej, no jeszcze raz. Aha, on sobie idzie, dobra. No to tutaj tą babkę w takim razie. I tą też tutaj. Jak najwięcej wiernych potrzebujemy. I bardzo żabnie jej to idzie i w miarę dobrze. Wiem, że ma wysokie szanse na to, ale i tak jestem pod wrażeniem. Kapłanowi szło trochę gorzej. Ona już jest pewnie, tak? I on też pewnie jest, dobra. A to jakieś dziecko się papla, ale go nie można nawrócić. Trudno. O, tu jest jeszcze jakiś człowiek, to może jego... Nie, nie możemy. Jest w drodze do domu. O, przyszedł nasz Bart i ja też spróbuję go nawrócić, bo on też jest dobrą osobą, więc jakby to się może udać, żeby on tam był, bo on jest chyba tym drugim, czy nie? Tak, już jest po naszej stronie. <laughs> Zaraz będzie to kazanko. I czemu idziesz? Za godzinę będzie kazanie. W sumie trochę szkoda, że właśnie tyle musimy czekać na to wszystko. Nikt tu nowy nie przychodzi, nikogo nie mogę nawrócić. O, ona ma tu swoją studnię. Pobłogosław studnię. Jestem ciekawa. Jezu, jej się wszystko udaje dosłownie. A tu jest co? Głość prawdy wiary. Okej. O, tutaj przyszła zamiatacz Filomena. Poproszę nawrócić ją na wiarę naszą. On będzie zły, że jej się udaje tyle ludzi nawrócić. Tak, to jest rozwiązanie. Nie ciotka. Aż mi się przypomniało, że nasza pani szpieg Sonia <laughs> urodziła w poprzednim odcinku dzieciątko. O, i teraz masz to dobre, że wszechwidzący jest blisko, a tutaj skupiona. Dobra. Halo, poproszę kazanie. 13 jest. O, wygłoś kazanie. Niedbale, ponuro, z humorem. Nie no, no oczywiście z humorem. Proszę siadać, ludzie. No dość dużo tutaj jest wiernych. Fajnie. Tylko to się zaliczy, prawda? Że wygłoś proste kazanie. Monarchini wkrótce pojawi się w kościele. Muszę się przygotować do jej przybycia.
Myślę, że nie mamy z czym się przygotowywać, jakby wszystko się udało. O, kazanie wygłoszone przez Sima, siostra Aurelia, zostało dobrze przyjęte przez wspólnotę i Kościół otrzymał 78 simoli w datkach. Fajnie. Widzę, że tu są jakieś nowe twarze, więc ja sobie ponawracam tych wszystkich ludzi. Niech właśnie nasza monarchini spotka tutaj samych wiernych naszych. My będziemy dobrymi ludźmi i na przykład łaskę wszechwidzącego też będziemy udzielać bardzo często. Tutaj nie ma... O, jest monarchini. Dobra. Tylko że... O, to może z nią porozmawiajmy najpierw, że dajmy jej łaskę. Boże, jaka ona jest, kurczę. Tutaj wierna. O Jezu, a co tu się stało? Ona jest nagle znużona. Matko Boska, to o to chodzi z tym bezsenna. Ja nie mogę. No i teraz nagle dupa. Dobra, czy my do 16 się wyśpimy chociaż trochę? Jezu, jaka głupia cecha, czemu ja ją wybrałam? Dobra, śpina trochę, może się uda. Jeszcze nie ma 16. Nadszedł czas, muszę porozmawiać z monarchinią. Co tu jest? Rozmawiaj o wezwaniach. Ojej, ja nie wierzę, po prostu ta cecha jest głupia, żałuję, że ją wybrałam. Ona po prostu nagle się stała zmęczona i nagle jakby nic jej nie wychodzi. W sensie, że skupienie jej mega zmalało. Dobra, rozmawiamy tutaj. Życzenie naszej monarchini jest niepokojące. Zastanawiam się nad żądaniem monarchy. Myślę, że my możemy na przykład tutaj jeszcze z nią też chwilę porozmawiać, żeby ją poznać na przykład. Wiecie, żeby tutaj wyrobić sobie o niej jakieś zdanie, na przykład rozmawiać o stanie królestwa. Przekonamy ją, kurczę, nie przeczytam tego. Obywatele muszą znaleźć nocą symbol na niebie godny naszej monarchini. Dobra, ja tamten opis poprzedni przybliżę przy montażu. Także sobie chwilę z nią tutaj pogadamy. Gwiazdy zostały stworzone przez Wszechwidzącego. Myślenie, że mają prowadzić właśnie nas, to próżna duma. Że ja ją później jakby przekabacę na naszą stronę. Na razie niech będzie po tamtej <laughs> stronie Jakubinów. To wyraźna zniewaga wobec Wszechwidzącego, ale jak mogę służyć zarówno Wszechwidzącemu, jak i monarchini, gdy jedno zaprzecza drugiemu? Muszę dziś osobiście spojrzeć w gwiazdy. Może Wszechwidzący pokaże mi wyraźnie, co mam robić. Lepiej się przygotuję do wieczornej wyprawy, może zjem trochę strawy i odpocznę. No ty odpocząć to musisz na pewno. O, tutaj jest, że jest Jakubinem. Podziękujemy na razie naszej monarchini, nic nie będziemy w tym kierunku robić. Tu jest, że poczekaj do 21, także mamy parę godzinek na wyspanie się. Ludzie, dzieciątka, idźcie stąd proszę i mnie nie taplajcie co chwilę w wodzie, bo już to któreś dziecko przychodzi. Któreś z kolei. Ustawiłam właśnie prywatność, że tylko dla mnie będzie dostępna ta komnata, także żadne dziecko już tu mi nie będzie taplać. Serio, obudziła się? Jakoś nie mogę usnąć, obojętnie jak bardzo się staram. Nie no, ta cecha jest po prostu straszna. Boże, to w takim razie zjedz coś sobie. Zjedz sobie zupę z rzepy, bo też się powoli robisz głodna, a my niedługo idziemy i może jeszcze uda ci się na chwilę zasnąć potem. Jedz to. Dobra, zostało pół godziny. Aha, nie jest w stanie usnąć, dopóki nie minie ten nastrójnik. Jaka masakra, a zdrzemnij się też nie. Chociaż pościel łóżko i róbmy jakieś może właśnie takie interakcje, żeby jej skupienie się poprawiło.
Może się umyję na przykład? To powinna być dobra pora, by wyjść na noc i spojrzeć w gwiazdy. Pójdź na podwórzec, dobra, na lokację. Dobra, umyj się tylko jeszcze. Oj, kamero! <laughs> O, i ma właśnie dobry nastrójnik, że czysta. Ach, dobrze widzieć, jak inni podziwiają nocne niebo w pobliżu mojego klasztoru, nawet jeśli czynią to z nakazu bluźnierczej monarchini. O matko, jak obraźliwie. Zastanawiam się, co myślą o jej żądaniu. Czyli muszę rozmawiać z dwoma obywatelami. To tutaj porozmawiamy najpierw. Mogę ją ten przekonać, nawrócić na wiarę piotreańską? To jest Dezyderia? Tak, Dezyderia. O, i tutaj nawet nasz czarodziej jest. To z nim sobie porozmawiam. Czyż to nie wspaniałe? Zastanawiam się, czy monarchini nagrodzi tego, kto znajdzie jej gwiazdę. Okej, to naprawdę bardzo głupie. Go nawrócimy na taką wiarę, ale jak nie będzie chciał, to się nie zdziwię, bo nie będziemy go jednak nawracać prostak, okej. Go nie będziemy nawracać, bo jednak stwierdziłam, że on będzie taki neutralny, że on nie będzie chciał się mieszać w żadną z religii i jakby jakikolwiek konflikt. O, ta się zgodziła, fajnie. Założę się, że monarchini da górę złota temu, kto znajdzie właściwą gwiazdę. Ach, jakie to przygnębiające. Chociaż chyba nie mogę ich winić za to, jakimi stworzył ich wszechwidzący. Muszę pójść w jakieś odosobnione miejsce, aby tam spokojnie pomyśleć. Czyli generalnie jej życie i ta misja składa się z tego, że ona ciągle myśli. Ale jeszcze go nawróćmy. Spróbujmy. O, udało się. Może jest w naszej naturze oczekiwać więcej od naszego istnienia, podobnie jak ci obywatele pragną bogactw, nasza monarchini pragnie nieskończonego życia i chwały. Okej, a my udamy się właśnie na lokację do doków. Ej, kto tu się bije przed kościołem? Halo, no ludzie, kto to jest? Gwiazdarz Dobosława i piekarka Ludmiła. No piekarko, fajnie. Musi być jakiś sposób, by monarchini zrozumiała, że wszechwidzący chce, abyśmy przeżyli nasze żywoty jako śmiertelnicy. Jeśli pójdę do monarchini, twierdząc, że nieśmiertelność nie jest tym, co przeznaczył nam wszechwidzący, na pewno zostanie to uznane za nadgorliwość religijną. Muszę zdobyć jakiś dowód na potwierdzenie tego przekonania, ale wówczas to już nie będzie tylko przekonanie, prawda? Tutaj jeszcze więcej obywateli? No cóż, można było się tego spodziewać. Muszę się pomodlić. Może uzyskam jakieś odpowiedzi od wszechwidzącego. I co tu mamy? Módl się przez jedną godzinę. A czy ja mogę tak na świeżym powietrzu po prostu? Tak, można. Dobra. I dwie tak samo się ubrały. A bo to są gwiazdarze i dlatego. A to w ogóle jest nasza przekupka Mirella, tak swoją drogą. Jeśli zdobędę dostęp do biblioteki, zapewne znajdę odpowiednio złych monarchów, którzy byli powiązani ze wspaniałymi znakami astrologicznymi. Spróbuję w ten sposób podważyć podważania monarchini. Może zamiast tego po prostu zwrócę uwagę, że chociaż ci monarchowie są wspaniali, gdzie są teraz? Dlaczego nie żyli wiecznie? Podsumowując, wygląda to na całkiem niezły sposób, by dać się wtrącić do padołu. No w sumie, faktycznie. Jakaś łaska tu na nią spływa. Muszę teraz wybrać się na rynek miejski. Zdaje się, że ocean wcale mnie nie uspokaja. A ona jest znowu bardzo zmęczona, no ale idźmy na rynek. Ach, oko wszechwidzącego powinno zaraz pojawić się nad zamkiem, to zawsze był mój ulubiony znak astrologiczny. Nawet w najciemniejszą noc oko zawsze pokazywało mi światło przewodnictwa. Tutaj jest więcej dzieci wszechwidzącego. Zastanawiam się, co myślą o oku wszechwidzącego.
Dobra, i musimy rozmawiać z obywatelami. No to pierwszego lepszego tutaj zapytamy, to jest chyba ten paź. Ach, moja ulubiona konstelacja, Oko Wszechwidzącego, budzi pokorę nawet u tych wieśniaków. Co takiego? Oko Wszechwidzącego zniknęło, to musi być znak. Och, racja, Oko Wszechwidzącego powinno wschodzić właśnie teraz, zgadza się. Nigdy wcześniej nie zdarzyło mi się widzieć tak oczywistego znaku od Wszechwidzącego. Nawet gwiazdy nie są wieczne. Gdy przyjdzie poranek, zobaczę, co monarchini powie na ten dowód. Czyli co musimy zrobić? Wróć do kościoła piotrańskiego. Dobra. Czyli wracamy na chatę się wysłać. No faktycznie, jeżeli takie znaki są od Boga, no to powodzenia <laughs> monarchini, jeśli chcesz żyć wiecznie. Muszę postępować ostrożnie, nie chcę, by reakcja monarchy była taka, jakiej nie przewiduję. Dobra, ty się połóż spać, a my za ciebie wybierzemy. Muszę powiedzieć otwarcie monarchini, co udało mi się zobaczyć. Nie będzie mogła zaprzeczyć prawdzie. Zaproszę monarchinię na kazanie i tak przekażę wieści. Kurczę. Z jednej strony kusi mnie to kazanie, ale z drugiej, jeżeli z nią porozmawiamy w cztery oczy, to może będzie lepiej, bo w sumie jak przy całym tłumie ludzi zacznie się gadać coś takiego, to czy ona się nie wkurzy? Może jednak ją zaprośmy, tak myślę. Dobra, zaprośmy. Tak, muszę postępować ostrożnie w tej sprawie. Zaproszę monarchinię na kazanie, a potem porozmawiamy o tym, co udało mi się ujrzeć. I będziemy musiały wysłać list do tej osoby. Jezu, ona znowu się budzi, bo ona nie może spać. Nie wierzę. To zjedz coś chociaż, babo. Kaszę dzisiaj, albo nie, zupę z rzepy, bo po kaszy to jeszcze źle się poczuję. Jedz zupę z rzepy, zdrowa. Okej, i my musimy wysłać jej ten list. Tylko jak? W sensie, że do szkatuły po prostu go? Tu nie ma żadnej szkatuły nawet, ale on ma szkatułę. Tylko trzeba chyba najpierw napisać. Także chyba udamy się na zamek, gdzie monarchini jest obok i zamiast zaprosić ją osobiście, to napiszemy, nie, pisz dokument religijny, czyli nie. Czyli co, jak mam to zrobić? Wyślij list osobisty, dobra. O, tu jaka impreza! <laughs> Czy to jest nasza Marisa? Tak, to ona. Halo, co ty tu robisz? Nie baw się, bo wpadniesz. Oszukasz echa. Przeurocza jest. Dobra, gdzie jest nasza monarchini? Ej, tu, dobra. Doskonale, z pewnością ona zaraz tu będzie, pora się przygotować. Dobra, zapraszam na lokację też. Ej, a my tu mamy skrzynkę. Ach, dobra, nieważne. Się trochę przeszliśmy obczaić konkurencję. Poczekaj, aż przybędzie Lady Lilianna. Już widzę, że tu się zbliża. Doskonale, monarchini już tu jest. Pora rozpocząć kazanie i ostrożnie wyjawić znak od wszechwidzącego, jaki udało mi się ujrzeć. Tylko że my musimy zmienić godzinę kazań. Dobra, wygłoś kazanie. Niedbale, ponuro, z humorem. Nie no, myślę, że humorem. Mam list od ciebie, jak śmiesz mi wmawiać takie rzeczy, coś takiego. O nie, ale się zezłościła. Ciekawe, czy relacja im spadła w sumie. Nie. Ale teraz nie wiem, czy z humorem, bo to będzie takie prześmiewcze trochę, czy może tak ponuro. Na razie tak ponuro sobie zacznijmy, a potem jakby Obróćmy to w żart. Ej, ona w ogóle nas nie słucha. Halo, chodź tu. Dobra, przejdź nas humorem, bo to do ciebie nie pasuje, że ponuro. Ej, ale jak przeszłam nas humorem, to jej to opadło. Ej, nie, no dobra, to ponuro, bo jej opada popularność. Otrzymała 68 simoli. O, mamy drugi poziom. Pora przekonać się, co myśli monarchini. A, mamy te nowe misje. Nawróć pirata na wiarę piotreańską, zapłać podatki. Zapłać podatki to będzie prosto, nie? Dobra, rozmawiaj o kazaniu. Chwila prawdy. O, nakrzyczała. Próbujesz zrobić ze mnie głupka, znaki na niebie, nie wierzę ani w jedno twoje słowo. Strażniku, aresztuj tę kobietę. O nie, aresztować mnie, co to wszystko znaczy? Ja, wysyłają mnie w dybie. Świetnie, moi simowie zawsze muszą być w dybach. Strażniku Jerzy, przestań mnie aresztować. Aha, problemy. Dobra, chodźmy do tych dybów, pewnie tam pośpimy, bo ona jest znowu zmęczona. Jezu, całe życie w dybach, masakra. Ale ją ten kapłan jakubiński przekonał, co, że ona teraz ta monarchini taka jest. To na pewno jego wina, on kazał ją zabić w dyby, bo on jest zazdrosny, że jej lepiej idzie i że ona jest dobra i że może mu odebrać władzę nad monarchinią. Nie mogę w to uwierzyć, jak mogło do tego dojść. No, jak do tego doszło, nie wiem. Wszechwidzący daje mi jasny znak, a ja trafiam w dyby. Czy to plan wszechwidzącego? Jak to może być, że monarchini mi nie wierzy? Znak był jasny jak słońce. Żądaj wyjaśnienia od tej osoby. Mhm. O, strażniku, uwolnij ją natychmiast. Ej, no kto mnie rzucił? Aptekarz Czadźwin. O ty Czadźwinie jeden. Uwalniają mnie, a teraz co się dzieje? No może przejrzała na oczy w końcu kobieta. Proszę ją uwolnić. Ale ona ma podły humor generalnie. Dobra, poproszę, żądaj wyjaśnień. No i co mi powiesz, głupia monarchini? Znaczy nie jesteś głupia, no taką cię stworzyłam. Ale ma smutną minkę. Mój błąd. Mój doradca potwierdza twoje doniesienia. W istocie, wszechwidzący strącił gwiazdy z nieba. Znak jest jasny. Porzucam swoje dążenia do nieśmiertelności wśród gwiazd. Muszę cię przeprosić. Dziękuję za zwrócenie mnie ze złej drogi. Okej, czy to będzie koniec zadań, bo w sumie ja bym ją nawróciła, ale nie wiem, czy to się uda teraz, bo ona ma naprawdę paskudny humor. Ale to by było idealnym jakby zwieńczeniem tej historii, jeśli się to uda. No ale ta se papugę przywołała, więc zanim to zrobię, to pewnie zadanie się skończy. To właśnie, dobra. No i ona osiągnęła trzeci poziom. Siostra Aurelia zaryzykowała wszystko i niemal wszystko straciła. Na szczęście zdołała przekonać królową, by porzuciła swoją szaloną misję. Najpotężniejsza kobieta w całym królestwie Rubinowa Dolina nie sprzeciwiła się już jawnie wszechwidzącemu. Siostra Aurelia zapewniła swojemu królestwu dalsze pokojowe bytowanie. Okej, czyli wszystko skończyło się dobrze, no tylko nie zdążyłam jej niestety przekonać, żeby się nawróciła. No niestety nadal jest Jakubinką. No i co? Zobaczmy, jak tutaj się to wszystko prezentuje. Dobrobyt super, wszystko super, tylko ta kultura. No i w sumie zostały nam dwa, nie, jeden budynek do postawienia niby, żeby to zakończyć, ale w sumie mamy do postawienia albo kowala, w sensie, że kuźnię, albo ten pawilon wszechwidzącego, który możemy postawić oczywiście, No i wtedy to się w sumie zakończy, a mamy tylko 40 punktów? Nie. Ja bym tak nie zrobiła tego. Słuchajcie, mamy 12 jeszcze punkcików tutaj misji, więc jeszcze jakby z 2, 3 zadania na pewno, no 3 to na pewno zrobimy, zadanka, także no z 3 odcinki to na pewno jeszcze będą, więc myślę o tym, czy w ogóle teraz, no kuźni i tak nie można postawić, więc myślę, że zakończę to i postawię jakby ten pawilon. Oczywiście to, że tutaj jakby udało mi się te 13 budynków postawić, no to nic nie zmienia, bo jeszcze dokończymy sobie te zadania. Udało nam się postawić te wszystkie budynki, zostanie jeszcze kuźnia. To też sobie zrobimy, poznamy jakiegoś kowala, nie martwcie się, nie teraz i nie w następnym odcinku, no bo musimy uzbierać sobie tych punkcików, żeby móc postawić tamten budynek, ale jakieś tutaj zadanko na pewno z 3 jeszcze będą na pewno. Także ja się z Wami żegnam w tym momencie, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że spodobała Wam się nowa postać, także nie przedłużam bardziej, trzymajcie się ciepło, odżywiajcie się zdrowo, no i oglądajcie VerkaGejmerkę. Na razie, pa!